JakubBodzek, Bielszczanin, rocznik 2003, jest chory. Na raka.
Ta jest.
Ciężko jest być obiektywnym, gdy oceniasz wygląd innych ludzi, ale my łamiemy schemat tam, gdzie nikt się nie trudzi.
O nie.
Prosty przekaz, zrobić show, zebrać kasę, uratować życie w trymiga. Więc słuchaj, jak to działa, bo się nie wymigasz. Pierwsza sprawa, przelew na konto.
O nie.
Możesz udawać, że się anonim, ale parę groszy krzywdy ci nie zrobi, bo wiadomo, w życiu hajs jest potrzebny.
Yo.
I nie ma co emocji tłumić, więc przestań, człowieku, wreszcie ściubić. Lecimy dalej, do wpłat na żywo zachęcamy. W listopadzie wszyscy w kilku miejscówkach się spotykamy. Wszyscy. Każdy z nas. Plac Chrobrego 11 listopada, a jak ktoś na Kierowej będzie, to niech pod Tesco wpada. Zapraszam. Murem za Jakubem, cała bielska młodzież. Bo tak wypada, gdy ktoś ma problem. To nawet typowy dres. Mentalną dźwignię zobojętniałym sercem nakłada.
Jak widać, pierwsze wrażenie może być często mylące. W życiu posługujemy się stereotypami i oceniamy ludzi, zanim ich jeszcze dobrze poznamy. Dres równa się bandyta, punk równa się narkoman, młodzież i młodość jest to zdrowie i siła. No właśnie. I tu chcielibyśmy zwrócić szczególną uwagę na tę ostatnią rzecz, czyli na zdrowie i młody wiek. Zapraszamy serdecznie do zbiórki dla Jakuba Bodzka, 17-letniego bielszczanina, którego los nie potraktował fair i zrzucił na jego barki chorobę raka kości. 16 listopada będziemy na Was czekali ze zbiórką od rana w kilku miejscach. Zbiórka odbędzie się na ulicy Kierowej przy Tesco, a dodatkowo również na Placu Chrobrego i na ulicy 11 listopada. Skarbonka będzie również stała w sekretariacie szkolnym na ulicy Dworkowej 5. Jak ktoś nie ma czasu, to pieniądze może wpłacić również online, link poniżej. Jeśli chodzi o nasz wygląd i cały film, chcemy w ramach solidarności po prostu pomóc osobom chorym na raka, wyrazić zrozumienie i przekazać dalej w świat, czym jest ta straszna choroba, która często dotyka bliskie nam osoby. Chcemy przyciągać wzrok, zainteresować i kontynuować dalej takie akcje. Bądźcie z nami i z osobami, które tego najbardziej potrzebują. Pozdro!
Zaraz chyba umrę z głodu bez kitu.
No to są te schody, co na nich Jokera nagrywali.
No, to są te.